Mój drogi przyjacielu, MetalGuarda nic nie zatrzyma. Morda, co dzisiaj robimy?
Na razie czyszczę maszynę przed nowym testem. Kolejnym testem. Nie zapytasz jakim? A co dzisiaj testujemy?
A co dzisiaj testujemy?
Dzisiaj testujemy Valvoline Synthetic V R jeden Racing. Tym razem pięć W pięćdziesiąt, nie pięć W trzydzieści Engine Oil. Sceneria jest nieprzypadkowa. Skoro robimy racing, to to musiało się odbyć na walcu.
Lecimy.
Bierzemy się do roboty. Nowe opakowanie Valvoline Synthetic V R jeden Racing pięć W pięćdziesiąt. Znowu zamknięte.
Poczekaj, mam coś dla ciebie.
Masz? Dzięki. Dzięki.
Ale strzykawkę dalej zgubiłem.
Nalewamy.
Ostatni Valvoline petarda.
Tak, to prawda. Poprzedni, poprzedni film, poprzedni, poprzednie nagranie z pięć W trzydzieści, no, pokazał, że to jest kawał, kawał firmy. Jedziemy z racingiem. Pytanie, czy MetalGuard Engine jest w stanie go poprawić? O, trochę mnie...
Gorzej.
Dajmy mu szansę jeszcze raz.
Uważaj nie.
Nie, daj, daj, nie tnij, ja wiem, w postprodukcji też nie tnij, dajmy mu szansę jeszcze raz. Nie. Valvoline Racing, proszę. Też trzy? Shit. No trudno, trzy. Sprawdzamy, jak to wypadło na, na trzech. O kurczę, nie wiem, jak ci to zaprezentować. Hm. Myślałem, że będzie mocniejszy.
Czyścimy maszynę.
Czyścimy i
Lecimy z MetalGuardem.
dokładnie tak. A co, jak, jak robimy? Nowa pozycja rolki testowej tutaj, czy, czy dolewamy do tej pozycji i poprawiamy jakość tak, jak tutaj się skończył film olejowy, a my zobaczymy, czy pójdzie z MetalGuardem dalej.
No to dolewamy.
Dolewamy.
Bez czyszczenia, pełno opiłków.
No trochę jest faktycznie po takim krótkim czasie. Ok.
Strzykawki nie mam.
No to jak taka decyzja, to wracamy z tym olejem. Kapkę, naprawdę kapkę, no to powinno być jeden, dwa, sześć, sześć procent do waszych samochodów, sześć, siedem procent wystarczy w zupełności. Nie, nie chcę tego rozbryzgać. Ciasno tutaj na tym sprzęcie. Niech się miszo. Zakręcam, chcę sprzątać. I jedziemy. Ta rolka, gdzie ta pozycja, gdzie się skończyło, dajemy trzy, cztery. Nie wiem, czy mógłbyś pokazać amperomierz, że pomimo tego, że mamy dwa razy tyle, to nawet nie drgnęło tutaj. Jedziemy dalej. Łomatko, się przyczepiło. No już trochę więcej. Chcesz to zatrzymać?
No.
Takim amerykańskim samochodem?
Szybcy wściekli.
A, stąd ten walec. Valvoline to zatrzyma? Nie.
Mój drogi przyjacielu, MetalGuarda nic nie zatrzyma.
Piramida.
MetalGuard. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego i Allegro. Linki w bio, w komentarzach, w rolkach, w relacjach. Do zobaczenia.
A?
Kurwa.
Kurwa mać. Chciałem powiedzieć ci, jedź z nami.
No. Scenariusz. dwa G S S D. Nie mogłem. Co teraz robisz?
Czyszczę maszynę. <laughs>
Dzisiaj wykonamy dla Was próby Motula osiem tysięcy sto. Dobrze to powiedziałem?
Bardzo dobrze.
Dodasz coś jeszcze?
Że czyszczę maszynę.
Maszyna jest czyszczona, a my będziemy badać elitarny.
Od wykasowania tego filmu z moim <laughs> imieniem, ty kurwa.